Skończę coś robić, mam wewnętrzną satysfakcję i od razu planuję, jak zrobić kolejny raz to samo.
Rodzina? comeON!
Czasami nie mamy wiedzy na temat swoich talentów i nie musimy jej mieć, bo wystarczy, że zaczniemy obserwować sobie nasze mocne strony. A mocne strony można poznać, patrząc na cztery przestrzenie naszego życia. Po pierwsze, sprawdzamy, gdzie odnosimy sukcesy i w jaki sposób odnosimy te sukcesy. Czyli czy nam wychodzi, i chodzi też o takie poczucie sukcesu wewnętrznego i zewnętrznego, czyli dostajemy informację, to jest sukces, albo mamy wewnętrzne poczucie, to naprawdę jest mój sukces, naprawdę to dobrze zrobiłem, naprawdę to dobrze wymyśliłem, naprawdę świetnie zareagowałem na daną sytuację. Więc pierwszy symptom mocnej strony to sukces. W niektórych rzeczach po prostu mamy intuicję i robimy to tak jakby bezwiednie, nie musimy się jakoś specjalnie uczyć, nie musimy jakoś specjalnie tego studiować, po prostu bierzemy i robimy. Na przykład w kuchni to bardzo często widać. Mamy intuicję do gotowania, więc nie musimy mieć stricte przepisu. Otwieramy lodówkę, zapiekanka jest i wszystkim smakuje. I ktoś pyta, jak ty to zrobiłeś? No nie wiem, no przecież to jedno do drugiego pasuje. Więc tak możemy tą intuicję rozpoznać. I intuicja podpowiada nam, jak może to wzrastać. Czyli intuicja podpowiada nam, w jaki sposób osiągać kolejny i kolejny sukces. Czyli drugi znak na to, że działa mocna strona, to, że mamy do tego intuicję, że nie musimy się tego uczyć. Jeżeli coś nam wychodzi dobrze, jeżeli mamy do tego intuicję, to bardzo szybko rośniemy. I jako dzieci, jak patrzymy sobie, że na przykład dobrze układamy puzzle, to bardzo szybko lądujemy w przestrzeni puzli, które są ponad nasz wiek. Albo Lego Technics, albo coś takiego. Czyli wzrastamy. Szybko nam to ten wzrost przychodzi. Czyli trzeci znak to wzrost. Skończę coś robić, mam wewnętrzną satysfakcję i od razu planuję, jak zrobić kolejny raz to samo. Albo kolejny sukces, albo kolejne zajęcie, albo kolejne spotkanie. Jeśli Ja zrobię dobre wystąpienie albo nagram świetny materiał. To od razu mam ochotę robić kolejny raz, bo mam potrzebę. Czyli czwarty symptom mocnej strony to nieustająca potrzeba robienia tego więcej i więcej. Sukces, intuicja, wzrost i potrzeba. To są cztery znaki na to, że to, co robimy, jest mocną stroną.
Rodzina comeON!